Jo, siemano, z tej strony Domek i witam was w kolejnym odcinku z Farminga. W dzisiejszym odcinku prawdopodobnie będziemy sobie wywozili, znaczy najprawdopodobniej taki jest plan. Będziemy sobie wywozili e, zboża, ponieważ mam dwadzieścia ton rzepaku, które mogę już wywieźć na chwilę obecną i e, słonecznik, który też będę chciał wywieźć. Soję na razie nie, ponieważ cena idzie w górę i owiec jeszcze nawet nie wiem, jaka będzie e, cena. Owiec będzie cena dopiero wyższa za dwa dni, a rzepak będzie bardzo mała różnica, więc stwierdziłem, że sobie po prostu wywiozę teraz, bo e, nie, nie, nie zaszkodzi mi to, że tak powiem. Ile, ile, ile będzie droższe? Dosłownie troszkę, a jeszcze się może zmienić, lepiej, więc lepiej, żeby teraz to wywieźć i mieć święty spokój. E, jak widzicie, jestem na minusie, ponieważ pieniędzy niestety nie mam. Jestem biedny, biedny rolnik i nie mogę nawet otworzyć drzwi, co jest dość ciekawe, bo tu jest coś zepsute i nie mogę otwierać drzwi z zewnątrz, przynajmniej taki mam problem. E, więc wsiadamy, odczepimy sobie siewnik, otworzymy szybkę, odpalamy czwórkę, ponieważ będziemy jeździli czwórką, bo jest po prostu szybsza i wydaje mi się, że, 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 że bardziej mi się to opłaci, ponieważ zrobię to, co mam zrobić szybciej i wydajniej. Otworzymy sobie jeszcze daszek, o, bo się wtedy podnosi to, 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 ten, wiecie, przeciwsłoneczny i jest po prostu według mnie trochę wygodniej i troszkę więcej widać i jest lepiej. Zapinamy przyczepę, odplandeczymy sobie ją, e, załadujemy się. O, co weźmiemy? Pierwszy sobie weźmiemy rzepak może. Tak, pierwszy weźmiemy sobie rzepak, bo pojedziemy bliżej, tam sobie zaznaczyłem już, żeby, żeby wiedzieć, gdzie jechać, bo będę jechał pierwszy raz na skup. Tutaj cały czas ziemi nie wyrównałem, także też bardzo brawo ja, że tak powiem. No, jeszcze kawałek i sypiemy sobie teraz yy, rzepak. cztery tony osiemset czternaście kilo, nie jest to za dużo, ale wiecie, zawsze coś. Po tysiąc, więc cztery tysiące zarobię. Będzie w miarę ok, mi się, mi się wydaje, że będzie ok. Um, <coughs> mi się wydaje, że to wystarczy. Teraz na spokojnie sobie podlecimy na skup. <clears throat> Tu mamy ładną wodę, więc, znaczy ładną, ładną, nieładną, no. Lubię tutaj ten przejazdek po prostu. Chodziłem sobie po mapce i ten przejazd mi się bardzo podoba, jak mam B cztery, więc, więc tak, jest fajny, podoba mi się. Tutaj w lewo i jedziemy to wysypać i zarobić. Czyli tutaj zarobimy około cztery, nie wiem ile, no nie, no dobra, pięć tysięcy powiedzmy zarobimy. Bo jest po ta tysiąc, no to, to powiedzmy nawet pięć, pięć dwieście można powiedzieć, że myślę zarobimy. Lub coś, coś takiego, więc powinno być ok, powinno być ok. Ja nie będę narzekał na pewno. E, wagę omijamy, bo to, to nieważne. Mam nadzieję, że będzie jak najwięcej właśnie, e, jak najwięcej zarobku z tego. Dobra, ile zarobimy? Sypiemy, ile zarobimy? Na prawo, no można i tak. Ile zarobimy, zaraz się okaże. <clears throat> Myślę, że tak, no cztery, pięć koła.
pięć tysięcy dziewięćset, prawie sześć tysięcy zarobiłem. No to ja się cieszę. Dla mnie, dla mnie tylko lepiej, jak to się mówi. Dla mnie tylko lepiej. E, tutaj jest chyba skup słomy, tak mi się wydaje. E, skup słomy tu jest też, tak. Czyli tutaj będzie można wozić słomę. O, w sumie mogłem faktycznie pociąć sobie na ten. Mogłem sobie skosić na słomę i sprzedać belki, ale nie pomyślałem. No to cóż, najwyżej w następnym sezonie się to zrobi. Tu się zakręcimy. Dobrze, ten Ursus jedzie czterdzieści na godzinę, jak mam być szczery, bo jakbym miał jechać daleki dystans, naprawdę. E, daleki dystans dwadzieścia osiem na godzinę lub tam powiedzmy te trzydzieści. No to trochę słabo by było i trochę długo by to zajmowało, nie? Ło, a tu ładnie przylagowało coś. Było także, także no... Średnio, średnio by to było, ale tu dziury. Jezus Maria. Ogólnie możecie ocenić, jaką mam gospodarkę. Możecie napisać, co myślicie o tej gospodarce. Bo chyba za bardzo nigdy się nie pytałem, co myślicie o tej gospie, ale mogę się mylić, więc zapraszam do sekcji komentarzy. Tam możecie się, że tak powiem, pochwalić swoimi odczuciami odnośnie gospodarki i... No tak, dobra, teraz bierzemy sobie słone... Słonecznik jest pusty. Jak jest pusty? Zobaczcie, piszę. Słonecznik dziesięć ton. Gdzie jest mój słonecznik? Czy tu jest jakieś drugie gospodarstwo, o którym ja nie wiem? Gdzie są silosy? Poczekajcie, musimy poszukać w takim razie... Czy to jest? Nie, to nie jest. Poczekajcie. Eee, czy jest ustawiony? Jest silos. Tu jest ustawiony silos. W tym miejscu. I tu jest jeszcze jeden silos. Odwiedź. Aha, czyli pewnie jest w tym, tak? To zgaduję, że... Tak, to będzie w tym silosie. No to dobrze, to w takim razie... W takim razie, jako już to jest niby moje, ale nie jest moje. Eee, to jedziemy ukraść zboże sąsiadowi. Jedziemy ukraść zboże sąsiadowi. Wycofamy sobie. Na spokojnie. Ło, nawet, no ej, nawet ładnie cofnąłem, jestem z siebie dumny. Jedziemy ukraść zboże sąsiadowi i je sprzedać. Będziemy bogaci. Eee, o, tutaj też fajne dziury. Tutaj jest to ładnie przebudowane. Tak jak wspominałem w odcinku z budowy, czy, czy, czy jakoś tak. O, czy tam jakoś później, nie pamiętam już nawet. Ło, chłopie, tutaj miękko. Ło, tam to by czwórka siadła. Czekajcie, jak to teraz wjechać? Od tej strony czy od... Nie, od drugiej strony sobie wjedziemy. Nie będziemy ryzykowali. W sensie, ryzykować, nie ryzykować, ale po prostu... Nie chcę tam wjeżdżać, bo tam jest bardzo mocny kon do włamania, więc pojedziemy sobie tędy. O, bramę sobie otworzymy. Sąsiad pozwala mi kraść, także... Łapka w górę dla sąsiada. Sąsiad zasługuje na pochwałę. Złoty sąsiad, że tak powiem. Podjedziemy sobie tutaj. Nie wiem, nie, nie wiem czemu tutaj akurat w tym silosie jest, jak mam być szczery. <clears throat> A, mam chrypę. Ej, to wszystko w takim razie wytłumacza wszystkie dziwne rzeczy, które stały się na pewno na tym. O, to jeszcze jest ten, mamy czternaście ton.
Czyli będzie jeszcze więcej zarobku. Jakbym wiedział, to bym sobie wcześniej to zrobił, no. E, to wszystko wyjaśnia na temat e, tego, jak to się nazywa. Nie dzikiej mapy, tylko... Nie jest taka mapka, gdzie gramy. Uuu. E, jak ta mapa się nazywa teraz? Zdziechów, Zdziechów, Zdziechów. Tam jest jeszcze jeden silos chyba taki postawiony, ale nie jestem pewien. Jeżeli tam jest jeszcze jeden silos postawiony, to wyjaśnia bardzo dużo, czemu mamy takie dziwne rzeczy. Czasami, że pokazuje nam, że coś mamy, ale, ale tego nie mamy. Eee, I kiedyś dodałem chyba Pumie do silosu, żeby nakarmił kury, bo na początek sobie tak robiliśmy, że po prostu kury nam, że tak powiem, żyły. Mimo tego, że nie gramy na sezon modzie, no to, to niech coś tam mają. I też mu się nie zrespiło, co było właśnie bardzo dziwne jak dla mnie, więc prawdopodobnie to gdzieś jest. Tylko <laughs> trzeba będzie to znaleźć, więc to będzie ciekawe, będę musiał tego poszukać. Dobra, zjedziemy tutaj, to w takim razie, jeżeli mamy aż tyle, no to będzie nas stać na dość dużo. I może w następnym sezonie kupimy sobie w takim razie jakiś ciągnik. I zobaczymy. Jeżeli byłby to ciągnik, możecie pisać w komentarzach jaki ciągnik, mm, lub możecie dawać pomysły, co możemy kupić. Czy idziemy pierwsze w ziemię, czy idziemy pierwsze w ciągniki. Ja bym pierwsze poszedł w ciągniki, jak mam być szczery. Wolałbym zamienić te dwa moje Ursusy małe na coś większego. Z powodu tego, że no tył napęd to sami widzicie jak idzie. I coś może większego bym do tego kupił, albo zostawiłbym sobie jeden ciągnik, czyli dziewięćset czternaście i kupił do niej jakiś osprzęt większy. I to też może być według mnie dobry pomysł. Załóżmy kupić sobie osprzęt i kupić sobie mm, właśnie kupić sobie osprzęt i kupić sobie pole na przykład. I to według mnie byłby spoko pomysł, ale możecie napisać, co ty myślisz. dziesięć tysięcy za przyczepę, pra- za przyczepę prawie. No to jest dobry wynik, mi się wydaje. Więc nie ma, nie ma co, że tak powiem, narzekać tutaj na to. O, tu jest krzesełko, <laughs> więc bardzo, bardzo ładnie. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Nie wiem po co mi mapa teraz już, szczerze mówiąc, w tym momencie. Tutaj jest trochę nudno na tej mapie, bo nie ma, nie ma trafiku. Jakby był trafik, byłoby fajniej. No ale już nie będę wymagał tutaj dużo od tej mapy ani nic. Ogólnie wiem, że jest nowa wersja tej mapy, chciałem ją nawet aktualizować, ale stwierdziłem, że jest to trochę bez sensu z powodu tego, że no po prostu nie chce mi się od nowa przerabiać gospodarki, tak? Jak już gram na tej wersji, to sobie na nie będę. Nie będę musiał zmienić, to sobie zmienię i po prostu tyle w temacie, więc <laughs> wydaje mi się, że tak będzie najlepiej. Tutaj jest spokoje. A mi się, widzicie, zacząłem nagrywać i znowu mi się chce spać. Ja nie wiem, jak to działa naprawdę, ale dramat, łe. Na spokojnie, nie chcę tutaj nic rozwalić. Pojedziemy sobie powolutku, cyk, cyk, cyk. Ło, chłopie, ale tu dziury mają na tej drodze. Nie zazdroszczę sąsiadowi, ale na szczęście nie będzie musiał wywozić, bo to pieniążki dla mnie pójdą. E, dla komornika, dla komornika, bo prawdopodobnie zaraz na mnie komornik najedzie, bo tam już widzicie, pieniędzy nie miałem, bo to jeden dzień to wiecie, nie wiedział, jeszcze nie przyszli.
Jakbym zmienił... Oje, chłopie. Panie. Chło... Jakie chłop ma gruzy tu normalnie. <laughs> B M W chyba postawił. E, dobra, teraz jest jeszcze taka sprawa. Czy ile tu zostało? sześć ton. No to jeszcze jedna przyczepa została w sumie. Dobra, to weźmiemy. W takim razie jak została jeszcze jedna przyczepa, to weźmiemy. A ja sobie zrobię miniaturkę. Yy, zrobię sobie zdjęcie. Cyk, cyk. Wyłączymy chudy. Zrobimy sobie ładne zdjęcie. Chyba zmieniłem. Albo, o, takie, o, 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 to, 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 to. Dobra, zrobimy coś takiego. Dobra, myślę, że będzie ok. Dobra, jedziemy. Tylko włączymy sobie jeszcze chudy i jedziemy. Dobra, no i teraz mamy, widzicie, jeszcze jedna przyczepa nam w takim razie wyszła. To powiem wam, szczerze mówiąc, patrząc na to w tym tempie, będzie nam stać na bardzo dużo rzeczy. Więc robi się to samo co kiedyś, czyli gram na normalnym poziomie jest za łatwo, potem będę na trudny, będzie za trudno, cofnę na łatwy na chwilę, czy na normalny. Yy, I znowu się zrobi tak łatwo, że, na, że do wszystkiego się dorobię w ciągu jednej sprzedaży. W sensie, można powiedzieć, że trochę teraz oszukuję, wywożąc to zboże, ale z drugiej strony myślę, że jeżeli gra mi to dała, no to w takim razie czemu by tego nie sprzedać, prawda? Nie, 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 nie dodawałem tego, żeby cheatować tutaj czy coś. Tylko po prostu mi to grała, ten, dała gra, dał mi to, że tak powiem, Giant Software, czyli teoretycznie, co w zasadzie twórca mapy. Czyli teoretycznie mogę to sprzedać, ponieważ mam to po to, aby właśnie mieć, że tak powiem, no taki rozwój, wiecie, ten pierwszy nazwijmy to. Także, także wydaje mi się, że to, to mogę sprzedać i potem resztę sobie też przewiozę do... E, a możemy się zważyć w sumie, zobaczymy ile to waży. O, nawet działa waga. Ten, e, potem resztę sobie przewiozę do swojego silosu. Ile tu pokazuje? siedemnaście sto pięć. siedemnaście sto pięć. No raczej nie ton. To będzie pewnie w litrach tak samo pokazywało. Czyli nasz ciągnik waży... Znaczy nasz zestaw waży jakieś jedenaście tysięcy litrów. <laughs> Tam dziesięć. Dobra, sypiemy. Powiem wam bardzo, bardzo szybko. To w takim razie nie. To musimy tutaj zrobić nie normalny, tylko wysoki. I w tym momencie cena nam się robi sześćset za rzepak. To, to jest taka bardziej realna cena, mi się wydaje, nie? Teraz dostaniemy pięć tysięcy, czyli połowę tego. No, no to dobra. Powiedzmy, powiedzmy, że to będzie ok. Możecie zdecydować sobie w komentarzach, czy będziemy, czy mam grać na normalnym, czy mam grać na ciężkim. Zobaczymy. Na łatwym nie chcę grać, bo na łatwym jest za łatwo, więc to nie ma nawet sensu, mija się trochę z celem. E, więc możecie napisać, jak, jak, jaki tryb mam używać. E, I większość, że tak powiem, łe. Większość em, komentarzy, która będzie na dany tryb, po prostu wybiorę ten tryb i na tym będę grał. E, więc to będzie do was należała ta decyzja.
Więc to, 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 to dobrze, to spoko. O, to, to było w łopie. Ogólnie nie wiem, czy lepiej jechać mi z tej kamery, czy z tamtej. Tak staram się zmieniać te kamery, żeby nie było nudno. A sobie one tam bizonek, bi, bizon, bizonik? Bizonek stoi. E, tutaj będzie trzeba to skultywować wszystko. Także będziemy, będzie roboty, a roboty. Więc chciałbym, chciałbym sobie kupić coś właśnie do, do czwórki lepiej. Takie powiedzmy pięć metrów mniej więcej. cztery pięć metrów. Ten kultywator ma dwa osiem. Powiedzmy te cztery metry bym chciał mieć, nie? E, więc możecie, możecie pisać, czy, czy, czy kupujemy ciągnik i, i kupujemy osprzęt. Zobaczymy zresztą, ile będziemy mieli pieniędzy, bo to wszystko zależy od kasy tak naprawdę, a nie od tego, co ja chcę. E, wydaje mi się jednak, że zostawienie tego ciągnika, bo on ma coś koło osiemdziesięciu koni, no to wydaje mi się, że czterometrowe sprzęty powinien ciągnąć. Jakieś lekkie, nie? Więc powinno być ok. Eee, tu sobie ładnie zajedziemy. Nasypiemy sobie do przyczepy. Tutaj ładnie w-, ten, kradniemy wszystko i jest. Ale ci, nie mówcie nikomu. Nie możecie powiedzieć nikomu, że ukradłem to. Znowu się zawieszę? Nie, teraz dobrze zajechałem. Tutaj powiem wam szczerze, ten wyjazd z tej gospodarki jest trochę do, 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 dowalony z tej strony, bo jest naprawdę ciężko wyjechać. Także, o, o, a tam przyczepa ładnie siada, co? No, ładnie, ładnie, ładnie to siada, ładnie. Yy, okej. Pojedziemy sobie. A, chwila, chwila, chwila. Mam słonecznik. Gdzie jest najdroższy słonecznik? Najdroższy słonecznik jest w miejscu tym, już spada sobie cena. Czyli w sumie to jest chyba to samo miejsce, nie? Czy nie? Czekajcie. Nie, to nie jest to samo miejsce. O Jezus, to jest tam? O Chryste. No dobra, no to będzie trochę jednak drogi. <laughs> Czyli dobrze, że się popatrzyłem. W sensie nie ma dużej różnicy, ale niech, jak już mamy sprzedać po wysokiej cenie, to sprzedajemy po tej wysokiej cenie. O, to będzie drogi. O Chryste, panie. Dobra. W takim razie dobrze wziąłem, wziąłem sobie czwórkę, bo sześćdziesiątką to bym jechał chyba trzy dni. Naprawdę. Wolne, wolne, nikt nie jedzie. Nikt nie jedzie, nikt tu nie chce jeździć, więc lecimy na pełnym, na pełnym gazie. I łogień przed siebie. Więc teraz będzie bardzo długa i żmudna droga. I możemy sobie zaobserwować pola. Nie no, powiem wam, to, że mam tą czwórkę, która jedzie cztery dychy, to jest... Szczerze mówiąc, jakbym jej nie miał, to by to trochę zajęło. Myślę, żebym jechać tak z dobre dziesięć minut na ten skup. Więc wydaje mi się, że podjąłem dobrą decyzję, kupując tą szybszą czwórkę, bo przy, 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 tak powiem, przy okazji nie dość, że jest szybsza do przejazdu na przykład na, pomiędzy gospami czy coś, To tak naprawdę w takich wypadkach jak tutaj teraz, no to widzicie. Jechać załóżmy trzydzieści, a jechać czterdzieści to jest różnica. Ona w ogóle mocno hamuje, nie wiem czemu ta czwórka. Albo nie mam wgranego moda na ten? Na zmniejszenie siły tego tarcia silnika, czy jakoś tak się to nazywa, czy tam oporu? Nie wiem. Ale raczej, nie, raczej mam wgrany, raczej mam wgrany. Tu jest Ustom, no ale nikt nie jeździ, także jedziemy przed siebie. Chyba że tu jest trafik tylko jest wyłączony, nie wiem, może jestem za tępy, żeby to znaleźć. Tu ładny mostek. Tutaj uwaga, krowy. Mi się znowu spać chce. Tym, liściami po kabinie. Ale ta czwórka fajnie, ta, ta czwórka fajnie brzmi, jak się wkręci na wysokie obroty, jak się jej da pod górę na przykład, wiecie, jak się już, jak się już, że tak powiem, ten silnik pod obciążenie ten e, wkręci, to naprawdę fajnie brzmi jak dla mnie. Jeden, jeden z lepszy, lepiej brzmiących ciągników chyba, jak mamy cztery. Więc ja polecam serdecznie. To jest chyba ten, to nie jest od Kara, albo to jest Karasia? A może to jest Karasia? Nawet nie wiem, czy to jest Ursus, szczerze mówiąc, może to jest Karasia, jak wiecie, to możecie napisać. Jak wiecie, to możecie napisać, bo ja już sam zapomniałem. Ło, mama do mnie dzwoni. Halo? Denerwuje mnie, bo mi... Nie, nie wiem jak to powiedzieć, żeby nie łamać, że tak powiem, regulaminu YouTube'a do końca. Um, przycisk do dodawania gazu w części kierownicy lub zestawu kierownicy trochę skrzypi, bo nie dałem wystarczająco smaru i teraz musiałem to rozebrać i dać smaru więcej, ale nie wiem, czy mi się chce. Jak na przykład gram w Assetto Corsę, to to czasem takie jakby normalnie prosiaka jakiegoś słyszał daleko, takie nie jak to nazwać. A w farmingu jak się puszcza gaz, to czasami słychać, także troszkę denerwujące, da się przeżyć, ale denerwuje <laughs> po prostu. Teraz nie wiem, czy jechać z resztką, czy już to sobie przesypać, że tak powiem. Ile tu jeszcze zostało? Dwie i pół tony, to nie jadę, <laughs> to mi się nie chce. Dobra, to dwie i pół tony nie będę jechał, nie będę się o dwie i pół tony, że tak powiem, prosił, tylko sobie przysypię to nie do swojego silosu. Yy, a resztę, a resztę, resztę, resztę tego, na przykład soi czy coś, to mogę sobie zawieźć na spokojnie. Yy, poza odcinkiem. I myślę, że to będzie najlepszy w sumie spo-, najlepszy sposób, najlepszy pomysł, jak mamy cztery, więc, więc, więc zobaczymy. Dobra, teraz sobie damy na lewo, w sumie była chyba lewa ustawiona. Tak, była lewa ustawiona, bo tam musiałem na lewo wysypać. Dobra, więc wysypiemy sobie słonecznik. Yy, wysypiemy sobie słonecznik. Ja sobie w, w sumie, wiecie co, przepnę ciągnik, żeby nie jeździć czwórką, <clears throat> nie, nie, nie marnować mnie paliwa, bo na takie małe dystanse to niepotrzebny mi jest taki ciągnik w chwili obecnej.
Więc po prostu będę sobie jeździł sześćdziesiątką. Trzydziestką nie chcę, bo trzydziestka jest trochę ten, trochę słabsza. Więc, więc e, nie chcę mi się nie męczyć. Będę sobie sześćdziesiątkę, dobrze, <laughs> pobiegłem tak szybko. O. Będę sobie sześćdziesiątkę odpalę, podjadę, zapnę przyczepę. Będę sobie przewoził e, plony do siebie. E, więc cóż, myślę, że to będzie wystarczająco, szczerze mówiąc, tam około piętnaście minut podejrzewam, że wyjdzie, więc będzie dobrze. E, więc dziękuję za oglądanie wszyscy, wszystkim, którzy byli. Jak dotrwaliście na końcu, to jak dotrwaliście do końca, to możecie napisać dotrwałem, dotrwałam lub cokolwiek. E, I cóż, widzimy się w następnych odcinkach, także trzymajcie się, do zobaczenia i szczała mordy.